To zwykły wieczór i szare popołudnie. Znowu patrzę w lusterko, myśląc, jak wiele umiem. Czasem bywałem durniem, potrafiłem coś zjebać. Potem stojąc przed lustrem chciałem sam sobie zajebać. Uliczny letarg, a szkła rozbite na ziemi. Przez swoje serce, krew napływa do twych źrenic. Czasem chciałbym coś zmienić, lecz wiele nie potrafię. Więc moje szare myśli to życiowe sytuacje. Słowa na papier przelewam jak czasem wódkę, a moje myśli stawały się bardziej krótkie. Potem żałuję, no bo może co zrobiłem, ale nie dam rady zmienić tego, co już popełniłem. Mam własny wysiłek podczas pisania tekstu. Weź, powiedz coś od siebie, gdy coś leży na twym sercu. U ludzi tak jak w wierszu występują często błędy, a potem się pytają, jak mają iść i którędy. Sam nie wiem kiedy, ale przyjdzie na mnie kolej, bo śmierć pomimo lat stawia znaki na mej drodze. Sam jeżdżę motorem i jakoś daję radę, ale nie jestem pewny, co przyniesie skrzyżowanie. Życiowy pacierz, odmawiają moje myśli, kiedy przeciągam gaz i kosztuje tej słodyczy ona. Na mnie nie krzyczy, lecz mnie tuli swoje dłonie. Adrenalina, a potem mówię jej koniec. Niosą mnie konie, za mną spaliny z tłumika, niczym stodoła, a w niej płonące ludziska. Też chciałbym być tam, gdzie niebieskie autostrady, motocyklista i mieć ze sobą dwa kaski dla mej dziewczyny, a zarazem mej kochanki, bo może tamten świat byłby bardziej idealny. Nie wiem, czy Bóg mnie zbawi, bo nie mi jest to osądzać. Ty wiecznie sztuką jest, upaść i potem nie powstać. Możesz uciekać, biec i szukać wsparcia chłopak. Dlatego LWG wciąż widnieje na mych torach. Jak tu nie skonać, śmiechem ze wszystkich ludzi. Dla nich droga to rzeź, w łeb pakowane kulki. Nie chciałbyś się obudzić na środku pola walki, gdy walczysz o życie, ona mogłaby się martwić. Ja nie chcę jej zostawić, bo istnieje w moich oczach jako moja dziewczyna, którą naprawdę kocham. Wciąż jeżdżę na dwóch kołach, choć bywało na jednym. Też czasem miałem strach, gdy zbliżały się zakręty. To jak przez lewy pas jadą na czołówkę mędy. Teraz powiedz, czy grasz, czy wolisz być dopadnięty. Bóg nam odlicza czas i nikt tego nie powstrzyma. Kiedyś czekała nas upragniona Palestyna. Nie chcę, by ma rodzina cierpiała kiedyś za mnie. A ty możesz jak chcesz skończyć żyletkami w wanie. Ja jeżdżę po asfalcie, przelewam słowa w papier. Sam nie wiem, czy ty wiesz, co znaczy posiadać pasję. Znam takie sytuacje, gdzie było bardzo blisko, by pocałować się z tym, co jedzie naprzeciwko. To jak wielkie boisko przedzielone grubą linią. Przede mną czeka wróg, a za mną zostawiam wszystko. Życiowy szary kurz nie daje zasnąć myślom, bo uwiera jak proch tym walecznym karabinom. Teraz pomódlmy się za tych, którzy w walce giną. Kiedyś zobaczę cię, będziemy wielką rodziną. Każdy z nas trzyma ster, nim kieruje własnym życiem. Więc nie kieruj nim źle, bo to tylko jedno z istnień. Mam jedną bliznę, której nie potrafię wytrzeć, a po czym ona jest, to jest raczej oczywiste. Skazany na maszynę, a raczej ona na mnie. Ty mnie zrozumie źle i jedźmy swoim pasem. Jedźmy swoim pasem.